Film pod tytułem Bogactwo, część główna. Dzisiaj, widzowie, będziemy liczyć, ile pieniędzy na mangi. A konkretniej policzymy sobie, ile kosztują wszystkie moje mangi, które mam. Jak będziemy to robić? Otóż y, odpaliłem sobie Mangarden i postaram się po prostu y, policzyć cenę katalogową każdej mangi i podliczymy sobie, ile y, wszystkie one kosztują, w sensie nowe. Oczywiście ja wszystkich tych mang nowych nie kupowałem. Dużo kupowałem na O L X-ie, dużo używanych, aczkolwiek zaraz wam tutaj zademonstruję na ekranie, o pewnie tutaj, tu wam się wyświetla, ile przepierdzieliłem w, w Mangarden na nie. To oczywiście też jest przybliżona liczba zakupionych nowych y, y, mang, gdyż sporo kupowałem po prostu w sklepach. Dobra, wpierw musimy wstać od komputera i muszę wam zademonstrować, co ja tu posiadam. Mam tutaj Dragon Ball Full Color, te Atak Tytanów na górze są duplikaty, ten Bleach tak samo. Trochę mam Fairy Taila, kupiłem kiedyś na O L X-ie. High School of the Dead, wszystko co wyszło, jakiś Beastmaster tam. I tak, tutaj już mam cenniejsze nabytki. Black Lagoon, którego już nigdzie nie idzie, nie idzie nowego dostać. Tokyo Żula całego. Akame ga Kill, którego chyba też nie idzie dostać. No, na górze to jest jakaś nowelka. Tu jest Naruciak cały. Przenosimy się dalej. Co tu mamy? O, za Hulkiem i Thorem mamy Death Note'a. Tutaj Dragon Ball Super i ten jeden specjal tom o Yamczy. Tutaj Full Metal Alchemist. Więcej Dragon Ball Super, bo się miejsce skończyło. Tu aż się półka ugina pod naporem Bleacha. Niżej mamy Atak Tytanów, obok Hellsing i nowelki Naruto też można by policzyć. Atak Tytanów Before Fall. A tam jeszcze niżej ukryłem Boruto, bo już nie miałem gdzie go wcisnąć. Muszę kupić jeszcze jedną półkę. Tam mam jakieś mangi? Nie, tu już nic nie ma. Jest widzowie wysoko, jest widzowie wysoko. Muszę w tym celu zdobyć kalkulator. Okej, nie mam kalkulatora w domu. Ale mam przecież komputer. No dobra, zaczynamy liczenie. Weź mi tego wo-, W O D B D C K, weźcie mi tego mnie z ekranu. Szybko tu trzeba wyszukać kalkulatorę. Tu będziemy liczyć pieniądze dzisiaj. Pierw ceny urzędowe. Zaczniemy może od Naruto. Ale zdrożało! dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Kurde, przecież ja zamiast kryptowaluty ludzie to powinni w mangi inwestować chyba. siedemdziesiąt dwa razy dwadzieścia jeden pięćdziesiąt to daje tysiąc pięćset czterdzieści osiem złotych. No ja akurat te całe Naruto kupiłem dużo taniej. Myślę, że całe Naruto wyniosło mnie osiemset złotych? Kurde, faja, muszę to gdzieś zanotować. Ty. Następnie przechodzimy dalej. Tam mamy całego Bleacha. O, przy bliżej. Ile kosztuje Bleach? Tak samo, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Ile jest tomów Bleacha? Chyba siedemdziesiąt cztery. Oj, chyba ta. Chyba ta. Kiedyś wam powiem, że te starsze tomy były dużo tańsze. dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Ja to z głowy powinien policzyć. tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Zapisujemy. Boruto! Boruto tak samo dwadzieścia jeden pięćdziesiąt kosztuje. dwadzieścia tomów. A, no i miało się z matury, kurde.
osiemdziesiąt procent z matmy. A, Dragon Ball Super! Dragon Ball Super i zwykłe Dragon Balle. A ja mam zwykłe Dragon Balle? O, mam zwykłe Dragon Ball. No to liczymy jak sto siedem i pół. Dalej mamy Dragon Ball Full Color. siedemnaście tomów, ale Full Color tutaj jest sprawa cenowo skomplikowana. trzydzieści sześć pięćdziesiąt ko- kosztują te stare tomy. To chyba jakaś przecena jest. trzydzieści sześć pięćdziesiąt, a tu kosztuje czterdzieści siedem czterdzieści, sześć pięćdziesiąt razy kurde faja osiem. dziewięć razy czterdzieści siedem. Tyle kasy wywaliłem ten full color? Jak kupuję ten full color na bieżąco, odkąd było sześć tomów, to wiecie, to ja tego tak nie odczułam za bardzo. Dobra, Dragon Ball Super. Ile ja mam Dragon Ball Super? Mamy dwadzieścia dwa tomy. Wracamy do liczenia. Ja no, prawdziwy influencer dzisiaj ze mnie, chwalę się hajsem. Full Metal Alchemist. O k***ać! Full Metal Alchemist jest w nowym wydaniu. No dobra, to uznam, że stary kosztuje tyle, ile zwykła manga. A to muszę was przesunąć. Ta, dwadzieścia siedem, dobrze pamiętam. Jest tomów Full Metala. pięćset osiemdziesiąt złotych sam, cały Full Metal Alchemist. Ja całego Full Metal Alchemista pamiętam nowego kupowałem. Lecimy dalej, Atak Tytanów. Oj, to będzie droga sprawa. trzydzieści cztery tomy, dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. No ta, większy format. dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, no dwadzieścia sześć i pół. dziewięćset jeden złotych za cały Atak Tytanów. Narodziny Lewiego też mam te dwa tomy. pięćdziesiąt złotych piechotą nie chodzi. Death Note. O, Death Note to jest miejsce w ogóle skamu swoją drogą. Kosztuje dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, czyli tyle co zawsze. dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. O, docenia jako Yamcha, to też mam, trzeba zapisać. Hellsinga mam całego, dziesięć tomów, ta dwadzieścia jeden pięćdziesiąt to będzie. Patrzcie, jak się Tokyo Ghoul ceni! dwadzieścia dwa pięćdziesiąt! Ja mam tego Tokyo Ghoula. czternaście tomów podstawki i szesnaście tomu, tomów Tokyo Ghoula Re, czyli daje to trzydzieści tomów. Tu mam jeszcze dwie nowelki i tu jest trzecia, czyli policzę to jako trzydzieści trzy tomy, wiecie o co chodzi. Bo nowelki też liczę jako mangi, no bo w końcu japońskie, nie? siedemset czterdzieści dwa złote. Tu będzie kłopot, bo Akame ga Kill i Black Lagoon z pewnością jest już niedostępne raczej do kupienia w normalnej, wiecie, ludzkiej nowej formie. Ja kupiłem i Black Lagoon, i Akame ga Kill y, używane. Pamiętam, że za Akame ga Kill zapłaciłem trzysta złotych i tyle samo zapłaciłem za te dwanaście tomów Blacka Lagoona. No wiem, drogo jak na taką małą liczbę tomików i to jeszcze używane, no ale nigdzie nie szło do druków kupić, a bardzo chciałem to mieć. Żeby nie było, to policzę po prostu ile koszt, tyle samo jak za Tokyo Ghoula, bo to nie jest wydawnictwo J P F-u, tylko wydawało to Waneko. piętnaście Akame ga Killa, dwanaście Black Lagoona to dwadzieścia siedem kolejnych mang. To daje sześćset siedem złotych. Abym bym zapomniał! Fairy Tail! Patrzcie, mam siedemnaście tomów Fairy Taila i High School of the Dead, żeby tutaj nie być gołosłownym. High School of the Dead na pewno nie, nie idzie już kupić nigdzie. To jest rzadka manga. Ale policzę po prostu jak każdą cenę, każdą mangę od Waneko, czyli dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, to dajemy następne siedem razy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt siedem i pół, zapisujemy.
pięćdziesiąt siedem i pół. I Fairy Tail! O kurde, jakie drogie są nowe mangi Fairy Tail. dwadzieścia trzy czterdzieści, to jest jeszcze inne wydawnictwo tego Fairy Taila. To daje cztery stówy prawie. Dwa tomy Beastmastera, one są też od Waneko, czyli liczymy jak każdą mangę od Waneko, dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, czyli to daje czterdzieści pięć złotych, tak. I te, czy te duplikaty jeszcze liczymy? Dwa ataki tytanów, dwa Bleacha. Dwa Bleacha po dwadzieścia jeden pięćdziesiąt to będzie czterdzieści trzy, te duplikaty. Atak tytanów był droższy, chyba dwadzieścia sześć złotych, zaraz go tu sprawdzimy. pięćdziesiąt trzy. High School D X D, ale szmulica, no jak miałem szesnaście lat znowu, to popatrzyłbym sobie, co tam jest w środku. Babka mi w Empiku sprzedała tą mangę, jak miałem szesnaście lat. Chyba nie spojrzała, co jest w środku. To policzmy ją, czekajcie. Przecież ja mogę sobie cenę katalogową sprawdzić. Ile ona? dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt ona wtedy kosztowała. Komiks dla dorosłych, no niestety.
Dobra, pora to podliczyć. Aż kurczę światło inaczej padło. Niech światłość spadnie na mnie, kiedy będę to liczył, kiedy będę się załamywał, ile ja wydałem pieniążków na chińskie książeczki. osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć złotych.
Przepraszam, nie doliczyłem jeszcze moich nowelek. To nie są mangi. Mam chyba dziewięć tysięcy blisko. Ja mam te wszystkie nowelki, to jest... Swoją drogą te nowelki były bardzo fajne. dziewięć nowelek, dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. Dobra, liczymy z głowy. Gdzieś to będzie dwieście siedemdziesiąt pięć, odjąć jeden, a dwieście czterdzieści złotych, to jest dziewięć tysięcy już dwieście.
Ach, zapomniałbym o mojej perle w koronie. Trigun. Patrzcie, jaki gruby. sto pięćdziesiąt złotych cena tutaj pod pa-, paragon, paragonem, no pod kodem kreskowym. Doliczamy jeszcze. Czyli wyszło łącznie, że mam z dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. No, plus minus, bo pewnie jakiś błąd popełniłem.